Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Bracia i siostry, Jezus dzisiaj daje ten przykład krzewu winnego, którym jest On sam i latorośli, które są w Niego wszczepione, które mają jeden cel: przynieść owoc. Te gałązki winnego krzewu mają przynieść ten słodki owoc, którym jest miłość. Ta słodycz płynąca z owocu winnego krzewu jest miłością, jest tym, co upodabnia nas niejako do samego Chrystusa, bo o takiej miłości tutaj mówimy. I by ten owoc mógł się ukazać światu, by mógł nakarmić świat, potrzeba jest oczyszczenia. Dzisiaj słyszymy o tym oczyszczeniu tych latorośli. Duchowość chrześcijańska często mówi o oczyszczeniu, mówi się o takich trzech etapach. Pierwszym jest właśnie oczyszczenie, drugim oświecenie, a trzecim zjednoczenie. Ale te etapy jakby nie kończą się, one nieustannie się powtarzają i w życiu każdego z nas to oczyszczenie ma miejsce. Kiedy tak się dzieje? Kiedy Pan Bóg pozbawia nas pewnych złudzeń dotyczących samego siebie najpierw, oczyszcza nas z tego dobrego mniemania o sobie, kiedy wchodzimy w jakieś grzechy, kiedy popełniamy jakieś błędy, kiedy możemy odkrywać, że nie jesteśmy nieomylni. I w tym wszystkim jest to bardzo dobre, bo możemy poznawać prawdę o sobie, oczyszczać to, co jest fałszywe. Również tak samo działa to w przypadku innych ludzi, relacji do innych ludzi. Kiedy za bardzo opieramy się na drugim człowieku, kiedy doznajemy jakiegoś zawodu, to oczyszczenie tej relacji sprawia, że mogę ją umiejscowić w odpowiedni sposób. Nie będę już stawiać tego drugiego człowieka na miejscu Pana Boga, nie będę zbytnio w nim pokładał nadziei, będę mógł traktować go w sposób odpowiedni.
I podobnie jest z naszymi motywacjami, z naszymi działaniami, również tymi dobrymi. Czasami Pan Bóg nam pokazuje, dlaczego tak czynisz to czy inne dobro, bo może spodziewasz się czegoś dla siebie. Tym, co nam pomaga oczyszczać, jest Słowo Boże, jest to światło, które daje Słowo Boże, to, co dzisiaj mówi Jezus do uczniów. I wy już jesteście czyści dzięki Słowu, które wypowiedziałem do was. To Słowo sprawia, że człowiek może odkrywać, co to Słowo mówi do mojego życia, jakie daje mi światło, co mi pokazuje. I dzięki temu możemy się nawracać, to znaczy oczyszczać nasze motywacje, nasze postawy, również nasze wyobrażenie Pana Boga, które też bywa fałszywe. I dlatego dzisiaj jesteśmy tymi, którzy są zaproszeni do tego, by szukać Słowa Bożego w swoim życiu, by nad nim się zastanawiać, je rozważać w swoim sercu, tak jak Maryja, byśmy mogli trwać w ten sposób w Chrystusie, a On w nas, bo On jest tym Słowem, które Bóg posłał na świat. Trwać, to słowo użyte przez Jezusa oznacza również zamieszkiwać, mieszkać. Jezus pragnie, abyśmy w Nim zamieszkiwali, a On w nas, aby ta relacja była relacją głęboką, nie tylko pewnym trwaniem w wierze, to znaczy pewnej idei, pewnych wyobrażeń, tylko naszego rozumu, ale by to była pewna relacja serca. Prośmy dzisiaj, rozważając tę Ewangelię, by ona stawała się nieustannie naszym udziałem, byśmy mogli oczyszczać to, co jest niedobre, co nam przeszkadza jeszcze przynieść ten owoc obfity i szukać tego, co jest Bogu miłe, co jest Jego wolą w naszym życiu. Myślę, że wielu z nas może miało takie myśli, że ile dobra mógłbym jeszcze uczynić większego niż to, które czynię, że jestem może powołany do większych rzeczy niż te, które obecnie wykonuję, że Pan Bóg ma jakiś inny plan niż tylko to, co dzisiaj odkryłem. I dlatego właśnie potrzebna jest ta droga oczyszczania, potrzebna jest ta droga poznawania i zjednoczenia z Chrystusem na wzór tego winnego krzewu i latorośli.